Słucham?
Niech będzie pochwalony. Dzień dobry. Y, Znalazłem pani numer na tablicy kropka p l y, z panią Anią.
Witam. Witam.
Y, Dzień dobry. Dobry wieczór.
Dzień dobry.
Serdecznie od P. Y, Proszę pani, y, znalazłem pani numer właśnie na, na tablicy i pani oferuje y, samochód.
Tak.
Co mi może pani o nim opowiedzieć?
E, chodzi o Mercedesa G L-a.
Proszę?
E, Mercedes G L, tak?
Mhm. Rozumiem.
E, mąż był po niego w Niemczech, przywieźliśmy go na siebie, dla siebie.
Mhm.
E, jest w idealnym stanie. E, nie wiem, co więcej panu powiedzieć, jestem kobietą, ja nim nie jeżdżę, tylko mąż.
No dobrze, to, to może ja tak, ja, ja panią wypytam, może mi pani będzie...
Co pan chce dokładnie jeszcze wiedzieć, oprócz tego, co jest na tablicy napisane?
Tak, dokładnie. E, Chciałbym się e, zapytać, czy samochód posiada nitro.
Przepraszam, co?
E, Podtlenek azotu.
Nie mam pojęcia.
E, mm, Dobrze, to inaczej zapytam. Jak, jak pani, bo pani jechała kiedyś tym samochodem, tak?
Tak, jeżdżę nim czasem.
E, To jak pani wsiada do tego samochodu i wrzuca jedynkę, dwójkę, to jest bardziej takie w, w, czy bardziej takie iu?
E, to jest automat.
Aha, czyli bardziej takie iu, iu, iu.
To jest automat.
Czyli takie w, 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 czy ale nie za...
Tak dosyć płytnie to wszystko wchodzi.
Czyli mówi pani, że w samochodzie wszystko wchodzi, tak?
To jest automat, więc ja nie rozumiem.
To, to by mi się przydał z dziewczyną, jak pani mówi, że wszystko wchodzi.
Tak.
Y, więc tak, y, więc nitra ten samochód nie posiada.
Nie mam pojęcia, nie odpowiem na to pytanie, bo no nie wiem, co to pierwszy raz słyszę coś takiego.
Bo, bo wie pani, bo ja jestem nitro i, i właśnie nie wiedziałem, czy by było wtedy double nitro, czy, czy tylko taki y, first. Ale dobrze, nie szkodzi. Y, jeszcze jakie miałem pytanie. Y, samochód y, miał jakiś wypadeczek tam, nie wiem, pani o jakieś wózki zahaczyła w markecie czy coś.
Nie, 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 nie,
Bo, wie, nie to, że, proszę pani, nie to, że ja chcę tutaj y, po prostu y, być niemiły, ale no wiadomo, że, że dziewczyny to czasem tam lubią tam komuś przypierdolić w drzwi czy coś.
nie, nie, naprawdę. Nie, ja rzadko nim jeżdżę.
Czyli jednak pani jeszcze nie miała go do dyspozycji taki, żeby go zepsuć.
Nie, no ja nim jeżdżę, ale rzadko, naprawdę rzadko ja nim jeżdżę. Ja mam swój samochód, którym jeżdżę.
I nie spaliła pani sprzęgła?
Nie da się w automacie bardzo spalić sprzęgła.
A dziewczyny wszystko potrafią, jak to, jak to się, jak to się mówi. Jeszcze mam takie pytanie, jaka jest, jaka jest y, pojemność, y, pojemność bagażnika?
Każdy.
Bo ja, chcia, bo ja chciałem, wie pani, na przykład jakby matkę podwieźć czy coś.
<laughs> Zależy, co kto uważa dużo.
No ale pojemność to się w centylitrach, y, proszę pani.
Jest to duży bagażnik. Zależy, czy się rozłoży siedzenia tylnie, czy się złoży.
No jak się rozłoży.
Jak się, jak się rozłoży, jest sporo. Jak się, roz, jak się je złoży, to można leżeć.
Bo wie pani, bo mnie bardziej interesowało właśnie, żeby złożyć siedzenia z tyłu i, i tam po prostu miejsce na przykład mamie zrobić. Bo wie pani, mm, kobieta zawsze powinna pras- prasować czy coś, czyli deska by weszła, tak?
Myślę, że tak.
Dobrze. Bo wie pani, albo jakiś zlewozmywak tam zrobić, bo wie pani, jak rodzinnie będziemy jeździć, no to co ma się kobieta opierdalać, nie? Dobrze, no to ja jeszcze tutaj y, podywaguję sobie z mamą, tam, tam jej pokażę zdjęcia i, i to by było na tyle, dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Do widzenia.